Dobra, koniec tego spaceru. Pora iść do cioci, trzeba jej coś kupić. Może wujek będzie przy okazji. Dobra, jedziemy prosto. I nie będę rozpędzał, bo zaraz jest już ten sklep, dobra. Krawężnik, podjedziemy. O, idziemy. O, nie, panie Marku, pan to mi do samochodu może wrzuci. Nie, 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 nie wrzuci pan? Trudno. Pięć bułek kajzerek, dziękuję. O, płacę już panu. Wskakuję do furki. Jadę. No nie wrzuci mi pan Marek. No trudno. Ruch to zdrowie. Jestem już po spacerze, ale to nieważne. Że przepuszczamy, jedziemy, dobra. Można jechać dalej. Kolejne skrzyżowanie. To jest chyba, tak, to jest chyba skrzyżowanie. Super, ten budynek, ten murek wszystko zasłaniają, kompletnie nic nie widać, co jest na drodze. A jak tak wjadę, to ktoś mógłby mi silnik skosić. Kolejne skrzyżowanie. Miasto krzyżów. Znaczy skrzyżowań. To jest na pewno. To musi, to miasto tak powinno nazywać. To jest miasto skrzyżowań. Masa skrzyżowań. Tutaj to jest skrzyżowanie dobrze zaprojektowane. Wszystko widać. Nic nie jedzie, można jechać dalej. O. To jedzie ktoś. To jest chyba zamaskowana policja. Ale nie będę sprawdzał, czy na pewno. Dobra, i nie będę jechał tutaj niebezpieczną drogą, bo to na lewo jest taka droga, gdzie można się łatwo wywalić z dużym samochodem, więc nigdy w życiu. Bo nie chcę się wywalać. To wujek zrobił. Gość, co to było? Panie, pan żeś zahamował strasznie. Gościu, typie, co ty robisz, co? Normalnie tak skręcałeś, że myślałem, że tam jedziesz, no. Przyspieszam, bo zaraz myślałem, że zjedziesz. No i ty nagle tutaj omijesz zakręt i jedziesz dalej. No prawie żeśmy się zderzyli, gościu. No. Też mi, kurczę, policjant jakiś. Śmatą. Jeździć nie umie. Prawda, że kierunkowskazu nie odpalił, no ale niektórzy nie odpalają. Zatem jakbym tak skręcał, to myślę, że każdy by się domyślił, że może zapomniałem kierunkowskazu, no i że chcę skręcić. I ja tak właśnie pomyślałem, no i zacząłem przyspieszać, bo wiem, że zaraz ten gościu sobie pojedzie. No ale oczywiście gościu jednak wspaniałomyślnie postanowił Że chyba sobie zrobi ze mnie żarcik. No to jedziemy. Ciocia ma bardzo ładny domek, duży. Nie będę tam do niej wchodził, bo ona tam co już maluje swój dom jakąś taką farbą. Tylko że ona nie lubi różnych takich chemicznych rzeczy, więc naturalną, a ta farba jest bardzo klejąca. Tu też. Dobra, nie będę tutaj dalej wjeżdżał. Już jest jakiś płot. Tu można sobie auto rozbić. Tutaj pójdziemy do cioci, tylko nie wchodzimy tutaj. Bardzo ładną okolicę. Trzymaj tutaj, ciociu, swoje bułki. A ja będę spadał. Dziękuję ci, siostrzeńce. Siostrzeńcze. Nie ma sprawy, ciociu. Jak ja lubię bardzo tu przyjeżdżać. Dobra. Się teraz może... O, wyjrzymy z samochodu. Dobra. Okej, możemy schować głowę w samochodzie bezpiecznie i odjechać, zwłaszcza że mamy iść na plażę, a kto nie lubi siedzieć na plaży? Ja lubię tylko wtedy, kiedy mogę się kąpać. Jak nie, to jest nudno, dobra. Pojedziemy tym. Dobra, to jest... Ta policja w tym kraju to jest problem. Jeden źle jeździ, drugi w płot wjeżdża. Z czego ten płot jest zrobiony, skoro wytrzymał uderzenie tego samochodu, a samochód nie? Z wibranium? Czy gości mają właśnie otwarte drzwi? Tak. Ja powinien jakieś zdjęcie zrobić, że ta policja sobie nie radzi. Nawet się gościu nie zatrzymał, żeby jakieś odszkodowanie tutaj wypłacić, straty w samochodzie ocenić. To niezła policja. Się zatrzymał, żeby się rozejrzeć, czy nic nie jedzie, ale tak poza tym, no to niespecjalnie. Kiepska ta policja. O, a to jest lasek, który bardzo lubię. Tutaj sobie można książkę, komiks poczytać. Super miejsce. Dobra. Trzymam się tutaj. Dobra, przyjadą. Hamulec. Trzeba ręczny, żeby mi auto nie zjechało gdzieś w buraki.
Co drogą, co to robią te zwalone gałęzie? Przecież tu nie ma drzew. Znaczy są, ale tak daleko, że... A nieważne, rekinów nie ma. W tej reklamie dzisiaj rekin nie zjadł nas w ogóle. Co ja robię tutaj takie rozbryzgi tej wody? Na shifcie. Wygląda, jakbym jakąś motorówą płynął. Naprawdę, wygląda, jakbym jakąś motorówką płynął. Jakieś straszne rozbryzgi tej wody robię. Jakbym rękoma walił w tą wodę i rozbryzgi robił. Jak to małe dzieci lubią. Dobra. Gdzie jest ląd? Tam? Dobra, wracamy. Zim, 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 motorówą. Ale to fajnie wygląda. Żabką płynę. O, już nie. Dobra, idziemy do samochodu. Dobra. Witaj, samochodzie, tęskniłeś. Po to się pytam, wiem, że tak nie idzie, można ruszać. Po tej drodze rzadko kiedy ktoś jeździ, bo właśnie się obawiają, że im się auto zepsuje. Tego by raczej nie chcieli. Już trzeba się pośpieszyć właśnie, bo zaraz ja muszę do domu iść. Muszę jakiś obiad zrobić, bo te bułeczki przygotować. Dobra, to jedziemy. Musimy się pośpieszyć. Rum, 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 rum. Jazda, jazda, panie gazda. O, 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 o. Nie. O. Trudno, mechanik wyklepie. Albo i nie. Zaraz mnie też będzie trzeba wyklepywać. Uuu, no i właśnie.